Moi drodzy, zbliża się Adwent, czas y, czuwania, czas przygotowania na przyjście Pana, tego, który narodzi się w żłóbku, ale może przede wszystkim tego, który przyjdzie na końcu czasów. Czas biegnie nieubłaganie i nie obejrzymy się, kiedy będziemy czekali na pierwszą gwiazdkę i będziemy siadać do stołu wigilijnego. Zanim jednak to nastąpi, proponuję Wam wyzwanie. Nie każdy z Was będzie mógł uczestniczyć w porannych roratach. Jedni pójdą do pracy, inni do szkoły, na uczelnię. Nie może być jednak tak, że chrześcijanin prześpi ten czas, a obudzi się znudzony i niezadowolony w Boże Narodzenie, by za chwilę powiedzieć sakramentalne święta, święta i po świętach. Proponuję Wam wyzwanie. Aby się go podjąć, trzeba spełnić następujące warunki. Po pierwsze i chyba najtrudniejsze, obudzić się każdego dnia Adwentu dziesięć minut wcześniej niż zwykle wstajesz tego dnia rano, po to, by poświęcić trzy minuty na przecieranie oczu i ćwiczenie typu do góry i w dół, do góry i w dół, a potem druga powieka, a także mówienie sobie, że dasz radę i będzie dobrze. Sześć minut na słuchanie tekstu Ewangelii i krótkiego rozważania do tego tekstu oraz minutę na zapoznanie się z wyzwaniem, które będzie dotyczyło różnych sfer Twojego życia, a które ma Ci pomóc ten czas przeżyć radośnie, bo Adwent to czas radosnego oczekiwania. I drugi warunek, aby uczestniczyć w tym wydarzeniu, bardzo bym chciał, aby każdy z Was założył zeszyt, w którym na każdej stronie będzie zapisywał zdanie z Ewangelii, które najbardziej zapadło w Twoje serce i Twoją refleksję z rozważania, wyzwanie, które będziesz miał do wykonania tego dnia bądź tej nocy i ocenę spełnionego wyzwania w skali od jeden do pięciu, w zależności od tego, czy udało Ci się wypełnić to wyzwanie, czy nie do końca, oraz hasło dnia, które z jednej strony będzie tytułem tego dnia, a drugie takim Twoim motywatorem do działania. Kto to wyzwanie podejmie, gwarantuje trzy rzeczy. Po pierwsze, dobre przygotowanie do uroczystości Bożego Narodzenia. Po drugie, myślę, że jakąś frajdę z wykonywanych zadań. Po trzecie, wzorem rekolekcji poprzednich, nagrodę w konkursie za udokumentowane prowadzenie zeszytu.
Pamiętając, że życie jest zbyt krótkie, żeby było małe, dajcie z siebie wszystko na drodze wyzwań, które staną przed wami. Jedne będą bardzo proste, może nawet czasem pomyślicie, że za proste, inne trudne, nawet bardzo trudne. Jedno będą dotyczyć naszego ducha, inne ciała. Wszystkie mają na celu dobrą zabawę, ale też dobre przygotowanie do uroczystości Bożego Narodzenia. Gdy was dopadnie zniechęcenie, przypomnijcie te słowa, które dla mnie zawsze są takim potężnym motywatorem. Ktoś powiedział takie słowa: bądź takim rodzajem człowieka, że gdy twoja stopa dotyka podłogi, gdy rano wstajesz, diabeł w piekle mówi: o, w mordę wstał.